Siema wolni ludzie. Kolejny króciutki filmik z serii Dlaczego jest tak drogo. Pokażę Wam szybciutko, jak obszywam taką pocheweczkę. Zobaczcie, jak jest tutaj grubo twardej, suchej skóry. Nasza dwieście piąteczka przy igle dwieście pięćdziesiąt i woskowanym milimetrowym slamie. Zarygujemy i jedziemy. I ta maszynka igłą jak gwóźdź obszywa tę pocheweczkę. Tak. Cyk. I uwiążemy tą końcóweczkę. Zobaczcie. Dratwa jedynka. Igła dwieście pięćdziesiąt. Zszyliśmy bardzo ładnie elementy naszej pochewki. Siemajcie, wolni ludzie.